Tylko dlatego ośmielam się tutaj przedstawić. To wielka radość i zaszczyt spotkać się z Państwem i powiedzieć parę zdań w tym niezwykłym miejscu w Toruniu, skąd emanuje miłość do Boga i miłość do Ojczyzny, błogosławionym miejscu, zarówno dla Ojczyzny, jak i poza jej granicami. Dziękuję więc bardzo organizatorom, zwłaszcza ojcu rektorowi, za tę możliwość i pragnę podzielić się moimi krótkimi refleksjami związanymi z tematem obecnego forum polonijnego. Ważne, by czuć się Polakiem, mieć świadomość polskich korzeni. Termin ten jest mi niezwykle bliski, ponieważ ponad trzydzieści pięć lat, no trzydzieści osiem lat uczyłam młodzież polską, młodzież polonijną w Kanadzie, w Calgary, w Szkole Polskiej imienia Świętego Jana Pawła drugiego, gdzie jest bardzo liczna Polonia, a szkoła polska należy do jednej z największych, najliczniejszych szkół etnicznych w Kanadzie. Liczy około czterystu uczniów i ciągle się powiększa. Od klas zero do dwunastej. Mottem Szkoły Polskiej są słowa papież, papieża Polaka, patrona szkoły: wierność korzeniom jest zawsze twórcza. Szkoła od samego początku swojej działalności jest pod opieką Kościoła Polskiego, pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Pokoju w Calgary, a również w szkole pracują siostry dominikanki, ucząc religii i języka polskiego, włączając się w uroczystości patriotyczno-religijne w Polonii. Szkoła jest prowadzona przez księży Chrystusowców wspaniale, gorliwie i jest naprawdę latarnią morską, która społeczeństwu polskiemu pokazuje prawdziwą drogę, jak iść w tym zagubionym świecie. Wielką zasługą rodziców, szkoły oraz Kościoła jest fakt wychowywania całych pokoleń młodych Polaków, urodzonych i wykształconych już w Kanadzie i wrośniętych w społeczeństwo kanadyjskie, ale równocześnie świadomych swoich korzeni, swoich więzi z polskością i dumnych ze swojego pochodzenia, kochających Polskę i Kanadę, która jest krajem otwartym na pielęgnowanie tradycji swoich obywateli, którzy, pamiętając o swojej tożsamości, ubogacają społeczeństwo, w którym żyją. Jak powiedział święty Jan Paweł drugi, ludzie, którzy pamiętają, skąd pochodzą, ludzie, którzy cenią swoje tradycje, mogą wnieść wiele w życie kraju, w którym żyją.
Nie jest łatwo dbać o polskie korzenie, o swoje korzenie poza ojczyzną. Wychowanie w duchu patriotyzmu wymaga wielu trudu i poświęcenia. Nie zawsze dziecko w otoczeniu języka angielskiego chce mówić po polsku, ale wysiłek i trud rodziców, kościoła, szkoły jest zawsze błogosławiony, gdyż człowiek powinien znać swoją tożsamość, wiedzieć, kim jest, skąd pochodzi, wiedzieć o kulturze, o wierze, wartościach chrześcijańskich swoich rodziców, przodków i dopiero wtedy czuje się w pełni wartościowy. Przepraszam. Bardzo ważna jest motywacja, aby z miłością i konsekwentnie stawiać wymagania, nie poddawać się nieraz może zniechęceniu, ale wychowywać dziecko, wpajając mu miłość do Boga i Ojczyzny. Aby nie było takich wypowiedzi, jak ucznia z australijskiej szkoły, <clears throat> który powiedział: nie wiem, kim jestem, mówię tylko po angielsku, ale coraz bardziej chcę uczyć się języka polskiego i pojechać do Polski, gdyż ojciec mój jest Polakiem i ja chcę poznać Polskę. Po latach dzieci są wdzięczne, że rodzice konsekwentnie, delikatnie, ale stanowczo i wytrwale wychowywali ich, przełamując opory, przełamując opory. Jedna z maturzystek napisała: nieraz udawałam, że nie czuję się dobrze w piątek lub sobotę, kiedy miałam jechać do szkoły polskiej, ale tato zawsze brał mnie do samochodu i odwoził do szkoły. Dzisiaj jestem mu bardzo wdzięczna, gdyż urodzona w Kanadzie, piszę maturę w języku polskim, kocham Polskę, mogę porozumieć się z całą moją rodziną w Polsce. Proszę teraz pozwolić, że zacytuję kilka wypowiedzi młodzieży polskiej urodzonej w większości w Kanadzie. To są maturzyści, którzy mieli właśnie odpowiedzieć na pytanie, jak rozumiem motto szkoły polskiej, którym są słowa świętego papieża Polaka. Patryk pisze tak. Najważniejsze polskie korzenie to miłość do Boga i miłość do naszej ojczyzny. Dzięki tym korzeniom Polska potrafiła przeżyć i utrzymać swój język i kulturę, chociaż to były czasy bardzo ciężkie, pod zaborami. Jak ktoś będzie wierny swoim korzeniom, będzie wiedział, kim jest, skąd pochodzi. I przez te, i prze, to przez to będzie stawał się również lepszym człowiekiem, chrześcijaninem i bardziej użytecznym dla narodu, w którym żyje. A Nicolette napisała: wierność korzeniom jest bardzo ważna w życiu każdego człowieka, ponieważ korzeń każdego człowieka to największy skarb, jaki człowiek mógł otrzymać od ojczyzny, od rodziny. Korzenie to wielka historia, która ciągle się rozwija, generacja za generacją. To jest dar od rodziny, który ma niesamowitą wartość, za którą wielu ludzi oddało swe życie.
Polskie korzenie leżą w dwóch miejscach, w miłości do Boga i miłości do ojczyzny. To słowa maturzystki urodzonej w Kanadzie. I dalej Katarzyna pisze, ja rozumiem to motto szkolne jako apel do młodzieży polskiej, by była wierna Polsce przez całe życie, by kochała swoją ojczyznę. Polacy przetrwali tak wiele przez lata historii Polski, a my, jako następne pokolenia Polaków, powinniśmy zostać wierni korzeniom. Ta wierność jest przekazana w uczeniu języka polskiego, w obchodzeniu polskich obyczajów, tradycji, w wierze do Boga i wierności do Kościoła katolickiego. Ta wierność polskim korzeniom jest twórcza na całe życie, bo dodaje osobie tożsamość Polaka, dumnego, wiernego i gotowego do obrony ojczyzny. Polacy, którzy będą razem stawiać, stawać przeciw, stawiać się przeciw wrogom i niemoralnościom w dzisiejszym świecie, będą potrafili wszystko przezwyciężyć i w ten sposób Polska prawdziwie nie zginie. To motto szkolne jest mocnym wezwaniem dla wszystkich Polaków, by Polacy mogli przekazać wartość wiary, honoru i męstwa innym narodom, by trwać i dawać przykład. I jeszcze może parę zdań. My, jako uczniowie Szkoły Polskiej, wierzymy w te słowa. Dlatego jesteśmy tutaj, uczymy się języka polskiego, kultury naszych ojców. Żyjemy według kultury chrześcijańskiej, utrzymujemy tradycje związane z obchodami świąt Bożego Narodzenia, Wielkanocy, na lekcjach języka polskiego, akademiach, uroczystościach upamiętniamy i wspominamy różne ważne wydarzenia narodowe. To wszystko, co nam przekazują ojcowie, co pozostało po naszych przodkach, jest dla nas młodych jakby fundamentem, na którym chcemy budować naszą przyszłość. To są właśnie te korzenie, o których mówi nam papież. Każdy człowiek, Jagoda dodaje, ma jakieś korzenie, z których wyrasta i które go kształcą. Wierność tym korzeniom bardzo rozwija twórczość człowieka, gdyż najmocniejsza inspiracja pochodzi z głębi naszych dusz. Co to są korzenie? Są naszą historią i podstawą, która nas łączy z ludźmi z przyszłości, z przeszłości i teraźniejszości. Dwa takie korzenie niezmienne to nasza wiara katolicka, to religia i ojczyzna. Są one splątane ze sobą, ponieważ Polacy są chrześcijanami od samego początku państwa i wiele elementów naszej kultury ma podstawy religijne. Korzeniem, pisze dalej Jagoda, jest również ojczyzna. Czas, przepraszam, jest również rodzina, czas z nią spędzony, tradycje i cechy od niej odziedziczone. One również nas kształcą. Nieraz nawet nie zauważamy, jak bardzo korzenie wpływają na nasze życie.
Ale gdy jesteśmy tym korzeniom wierni i je świadomie kultywujemy, to mamy szansę spełnić się w życiu, bo wtedy mamy na czym bazować i, i działać i naszą twórczość rozwijać. A wiadomo, że struktura z mocną podstawą jest najsilniejsza. I jeszcze Amanda. Polska jest dla mnie, dla mnie była i jest zawsze moim domem. Gdybym nie była Polką, to byłabym całkiem innym człowiekiem. Jestem dumna bardzo z mojej historii, z tego, że jestem Polką. Kocham Polskę, zawsze obchodzę polskie tradycje, chodzę do polskiego szkoła, szkoły, do polskiego kościoła, modlę się po polsku, śpiewam polskie kolędy, czytam książki polskie. Moje korzenie zawsze będą w Polsce. Tam mam rodzinę, tam mam moje serce. A Kasia dodaje, te słowa Ojca Świętego dotyczą życia każdego z nas i bardzo cieszę się, że są one mottem naszej polskiej szkoły. Mieszkamy za granicą i mamy zobowiązania do kraju zamieszkania. Jednak musimy pamiętać o naszych korzeniach i o naszej historii. Po latach polskiej, w polskiej szkole nauczyłam się wiele o naszej ojczyźnie, o naszej historii i o Panu Bogu. Dzięki praktyce oraz nauce historii, kultury, tradycji i wiary narodu polskiego czuję się spokojna w sercu, ponieważ wiem, skąd pochodzę i mogę dalej swą wiarę pielęgnować. Moja miłość do Boga i do ojczyzny jest głęboko zakorzeniona, ale tak jak drzewo, korzenie te potrzebują pielęgnacji i opieki. Tą bezustanną troską i ochroną jest zupełna wierność i oddanie się obowiązkom, które rozwijają naszą kulturę. I kończąc jeszcze, w naszym życiu jest bardzo ważne, abyśmy byli wierni naszym korzeniom, to znaczy naszemu pochodzeniu, pisze Natalia. Wielu sławnych polskich pisarzy, poetów, będąc na emigracji, w swoich utworach odwoływali się do miejsc, z których pochodzili i tradycji z nimi związanych. Tak samo i my wychowujemy się tu, w Kanadzie, ale nasi rodzice zaszczepiają w nas polskie, chrześcijańskie tradycje, wiarę, obyczaje, polską kulturę i historię. Dzięki temu wszystkie te wspaniałe wartości możemy przekazać kanadyjskiej kulturze, upiększając ją, wzbogacając i wzmacniając nasze korzenie. I tylko jeszcze dwa cytaty już wielkich osób. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku przybył do Calgary kardynał Karol Wojtyła.
Ówczesny arcybiskup Krakowa. I tak powiedział do Polaków, zwłaszcza do młodzieży. Jesteście dziećmi Polaków, którzy róż-, z różnych powodów opuścili swój kraj ojczysty i znaleźli dla siebie nowe miejsce właśnie tutaj w Kanadzie. Większość z was już tutaj przyszła na świat i od wczesnego dzieciństwa nauczyliście się obok mowy waszych rodziców także tego języka, którym mówi społeczeństwo kanadyjskie. Ale odkrywajcie w sobie poczucie przynależności do tej pierwszej ojczyzny. Odkrywajcie polskość, która jest jakby najgłębszym pokładem waszych młodych serc. Życzymy wa-, wam, abyście byli sobą. Natomiast w dwa tysiące trzecim roku przybył do Calgary ksiądz biskup Wojciech Ziemba z Białegostoku, który tak w księdze pamiątkowej szkoły zapisał. Pamiętajcie, to nie miejsce czyni człowieka wielkim, ale to człowiek czyni wielkim miejsce i siebie. Czuwajcie nad, nieustannie nad urobieniem swojego wnętrza. Bądźcie wierni chrześcijańskim ideałom. Patrzcie na Piotra naszych czasów, wtedy naszych czasów. Jego imię nosi wasza szkoła. Jest on wzorem, jak być człowiekiem dobrym, zarówno w młodości, jak i w starszym wieku, w zdrowiu i chorobie. Tak więc wierność korzeniom jest zawsze twórcza i należą się słowa głębokiej wdzięczności organizatorom Forum Polonijnego właśnie w tym miejscu, gdzie bije, jak w Częstochowie, serce Polski, gdzie Matka Boża, Gwiazda Nowej Ewangelizacji, wyprasza ludzi naszej ojczyź-, ojczyźnie wielkich i wypraszać będzie zawsze. Dlatego pomimo obecnej bardzo bolesnej sytuacji patrzymy z nadzieją w przyszłość i nie możemy się dać zastraszyć, ale walczyć modlitwą i postawą, czynną postawą o wolność duchową, o nasze chrześcijańskie wartości, które przetrwały niejedną burzę życiową, z pomocą Bożą i Królowej Polski, patronki emigracji. Szczęść Boże.